Już nie chce mi się nic robić. Kupił mi go ktoś, ty. Ma tak bezpośrednie szmaciarstwo, no nie? To jest szczyt szmaciarstwa nad szmaciarstwem.
No nie.
Dzięki, widzowie.
Ktoś kupił szybciej skina od niego na tym rynku i on mówi, że to ktoś wysnajpił i kupił specjalnie. To jest już taka paranoja, że...
Nie, ja lubię w taki sposób. Wiecie, ja jestem oldschoolowy, nie pasuje ci, idź se rób po swojemu, mordko. Takie rzeczy po swojemu sobie zrobić i tyle.
Old school.
Tak, spalaj, spi... Już, poszł. Ju, uciekaj.
Ja...
Shot.
No kurwa mać, to zacznij mi pograć w grę!
O, to są snajperzy.
Do kurwy
To są snajperzy, kurwa. Ty to wiesz najwięcej gości o zasadach, wyzywając na prawo i na lewo ludzi od frajerów za nic.
Pierdolę, mam siedem asyst, kurwa.
Ty wiesz tyle o zasadach, ile twój stary o wychowaniu.
Dobra, dobra, to jest, to jest tak zwana, tak zwana zupa z bobra. Mammon nauka granatów i prawilna gierka z szeligą.
Twoja dziewczyna, mordeczko, odkurzała. Wiesz? Bo tak
A, to odkurzanie, kurwa. <laughs> To było ostatnio. <laughs> Dobra, fajny początek. Druga sekunda już mi się podoba, lecimy dalej.
wyszło, że wcześniej mówiłem, że muszę posprzątać i z grzeczności wstała i, i zaczęła mi odkurzać, wiesz? Ładna jest? Kupujemy? Kupujemy? Uhuhu. Ale mi się podoba.
O Jezu.
Jeszcze ją nazwiemy. Ile mówiłem? dwieście ile? dwieście dziewiętnaście mam do wydania. Dobra, teraz kałaszka szukamy na markecie jakiegoś fajnego. Do dwustu dziewiętnastu złotych w StatTraku najlepiej ich żeby był. Jak myślicie?
Do dwudziestu.
Dymamy nim, no nie? O kurwa, taki ten, taki w StatTraku kurwa czterysta. Trzeba chyba będzie hajsu dorzucić. Mamy! Kupił mi go ktoś! Dobra.
Tubson. Frajer bez zasad, zarobienie filmików, Szeliga, ziomek do duo. <laughs> Zaruchanie żony kumpla.
Dalam stąd, kurwa, już nie chce mi się nic robić. Kupił mi go ktoś, ty. Nigdy więcej już nic nie kupuję na tym. Ja p***ole. Już mi się nie chce grać, kurwa. Niepotrzebnie pieniądze wpłaciłem teraz, rozumiecie? Bo nie mam. Fajnie, kurwa, ma tak bezpośrednie szmaciarstwo, no nie? To jest szczyt szmaciarstwa nad szmaciarstwem.
No nie.
Dzięki, widzowie. Trudno, poszukam sobie następnego. Tylko teraz z wyłączonym ekranem, już nie będziecie widzieć go.
Ja pierdolę, to jest już taka paranoja, że to jest chuj. Ktoś kupił szybciej skina od niego, kurwa, na tym rynku i on mówi, że to ktoś wysnajpił i kupił specjalnie, <laughs> żeby on nie miał.
Cześć. Nie, nie jest trudno, dzieciaku, zaraz będę grał, tylko kupiłem se skiny, ale jesteś zbyt głupi, żeby to wiedzieć, więc nie ma sensu, żebym z tobą rozmawiał. Elo. Dobra, mniej więcej wytłumaczę ci, o co mi chodzi, bo widzę, że to, co robię, to w ogóle jest dla was czarna magia. Przykładowo, rzuciłem sobie smoke'a, ale to nie chodziło, że smoke tam jest dobry, tylko że jak tam ogień upadnie, na przykład jest spoko, bo teraz wytłumaczę ci, co na przykład w moim mózgu zaistniał za proces. Jak tu spadnie ogień, ogień się rozprzestrzenia, kur...
O!
nie wiem, czy widziałeś w ogóle, w jaki sposób się ogień rozprzestrzenia w tej grze, więc tak jakby sforsujesz głąbów, no żeby nie pikowali cię w ten sposób, tylko no będą biegli tutaj. Tak? Tak jakby sobie ich układasz, więc tak sobie jakoś pomyślałem, że skoro sobie rzucisz tam i goście będziesz wiedział, że będą leli tutaj, to co szkodzi ci napierać za wupy w ten punkt i zabić gościa?
Wynalazek. Jak chuj on to widział gdzieś. Na tysiąc procent. Jakiegoś klipa widział, kurwa. Coś tak zrobił, zabił. I on teraz będzie powtarzał. Na TikToku, kurwa, mu wyskoczyło.
Właśnie chcę ci to pokazać, że się chyba właśnie nie rozleje na cały banan, bo w momencie wybuchu ten, ten ogień się rozprzestrzenia, dlatego ja nie wiem, patrz, zobacz, jak rzucasz, to zobacz. I dopiero po chwili się rozpierdala bardziej. Jak rzucisz go tak, to jest spoko, no nie? Ale zobacz, patrz. Jak pod ścianą go rzucisz, to troszkę to inaczej wygląda, przynajmniej na moim kurwa ekranie. Że zanim on w pełni wybuchnie, to masz szczelinę po lewej, którą ludzie zobaczą i będą biegli. Widzisz? On dopiero po czasie. Tu wybucha najpierw i dopiero tu zajmuje. No wydaje mi się, że jest tutaj skan. No i dobrze mi się kurwa wydaje. I teraz pytanie, jak go dobrze spozycjonować, żeby ustawić przeciwnika idealnie na linii prostej, żeby się musiał za późno strzelać. Zobacz, czas, czas, zobacz, dwa piętnaście. Dobra, dwa zero cztery w tym punkcie. dwa zero cztery masz w tym punkcie. Zobacz, jakie masz pojęcie o grze. Idealnie spada w nich. Idealnie spada w nich, a możesz rzucić to jeszcze wcześniej i jeszcze bliżej. Teraz mój zamysł jest rzucić to szybciej niż dwa zero cztery, czyli bliżej.
Czemu on co chwilę grę resetuje, kurwa?
Jeszcze jakby ktoś bunny hopa umiał zrobić, to dużo się patrz. zero pięć, tyk. Teraz tam wbiegają i biegną tu. Czyli drugi ci granata
Aha, żeby granat kupić. Drugi.
powiedzmy odbija im pod nogi. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest kurwa ten. Nie mówię, że forteca, ale zauważcie, że jak ja gram B, to, to nie wiem, dużo damage'u zawsze robię w grach na B ludziom. Bo ja właśnie rzucam to w taki sposób, bo ja robię coś takiego, patrzcie zawsze. Jak biegnę z tego respa na przykład, No i zobacz, oni tu dostają granat i mają slowa, więc jak duż, drugi dorzuci coś tu, jest G G dla nich. Nie, ja lubię w taki sposób. Widzisz, ja jestem oldschoolowy, nie pasuje ci, idź se rób po swojemu, mordko. Ja jestem oldschoolowy i ja lubię takie rzeczy po swojemu, żeby zrobić i tyle.
Old school.
Ty, czy to jest przypadek, że to jest wyłamane tupa? Akurat pod idealnie kątem, który masz to.
Akurat tutaj.
Kurwa, oni przewidzieli, że taki Kamson to rozkmini, ty. Oni to przewidzieli, że jak to ktoś rozkmini tego gapa tu. <laughs> Bo to nie jest przypadek, że zrobili dziurę tutaj, kurwa, zobacz, taką specjalną.
Kamson, kurwa.
Jedyne wcięcie na tej całej kratce. Patrz. I w ten punkt, <laughs> akurat tu, na który lądujesz na ten gap. Hmm. Thinking face.
Kupionym koncie i co mama była odkurzyć, bo jest ciężko na wózku to robić?
Uuuu. Tak, twoja mama była. Dokładnie, twoja mama była odkurzyć.
siedem złotych.
Dzięki za siedem złotych. <laughs> A dasz jeszcze jedne siedem złotych? To jeszcze raz. Zapłacę siedem złotych mamie, nie wiem, której tam, żeby odkurzyła ziomuś, dobrze? Tak, daję jeszcze jedno siedem złotych. <laughs> Nie no, żartuję, kurwa, pierdolnięty jesteś.
To no ja wiem, że dla ciebie siedem złotych to dużo, bo mefedron coraz droższy, więc masz kolejne i powiem ci tyle, dorośnij wreszcie, bo na wszystko jest białko ukośnik siedem złotych.
Zobaczymy, powinno być ok. O, do przodu. O. Tutaj. Kurwa. Jeszcze wyżej. Dzięki za kolejne siedem złotych. Głąbie. Jedyne białko jakie jest, to to, które masz w dupie.
Będzie zgoda już sobie nawet nick jak ja ustawia. <laughs> Aha, że Kamson, no. Tubson, Kamson.
A ja mam czternaście złotych. O, tutaj. O kurwa, jaki wielki! Ej, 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 ej! Nie latam na żadnych cheatach, pyk, pyk. Nie no, świruję. Po prostu ja lubię, nie wiem. Nie zabierzesz mi mojej przyjemności z gry, choćbyś tam się zesrał na tym czacie, rozumiesz? Ja mam przyjemność szukania tego w taki sposób, a nie inny, rozumiesz? Kurwa, nie możesz tego zrozumieć? Dzięki, fajną mam kosę, no nie? Poczekaj, jaką będę miał za jakiś czas, gościu. Zobaczysz, to...
Ta, Smokes.
Zobaczymy, co powiesz. Zakupię kosę zamiast samochodu, okej? No bo to jest takie myślenie gówniarza jakiegoś, rozumiesz, kurwa. Fajną masz kosę, no i chuj, nie mam. A ty
No, ja już mam. <laughs> A kurwa, nie jedną.
fajny masz mózg. O nie, nie masz. Rozumiesz? Specjalnie za Inferno? Nie, wiesz, ja mam po prostu, to jest moje hobby, wiesz o co chodzi, sprawdzanie takich rzeczy. A jak widzisz, oni się prują o to, że ja sprawdzam, a nie patrzę, co ktoś sprawdzał, wiesz o co chodzi? Oni są tymi, co sprawdzają to, co ktoś sprawdzał, a jestem tym, który sprawdza, wiesz o co chodzi, bo ja lubię po prostu i tyle.
Hobby.
I zobacz, i tu w razie czego mogę przebiec na szybko, jakbym od razu po tym biegł, a i tak dalej się pali. Plantaj.
Ciekawe info mieli, no nie? Jak coś.
O, co on zrobił?
Yy, purple i green, purple i green.
Purple i green znowu, kurwa, ci sami.
Dobra, no nie? Purple i green.
Purple i green.
Kar, kar, kar! No nie, ten team nie wie nic, zobacz, zobacz. Oh my god. Nie no, mam team z dupy. Mam team z dupy, stary. Team z dupy. Zabijam pół teamu, oni się i tak wypierdalają. Stary, co ja mam ci powiedzieć więcej? Tak się gra właśnie z randomami, że zaraz wyjdę i będzie ban na dwadzieścia cztery i z sucharem se nie zagram. I tego się obawiałem, dlatego nie chciałem grać sam.
Słuchaj.
Bo tak się kurwa zawsze kończą moje solo przygody kurwa z tymi ludźmi w tej platformie kurwa komputerowej grze. I w ogóle, i T P, i T D.
Siema, siema.
A ja sam jestem! Ty! Kurwa! Ja już sam, oni już są na B S-ie. Tak, spierdalaj, spierdalaj, już, poszł. Ju, uciekaj.
Ja pierdolę.
Shot.
Zajebał go jego typ.
Rozumiesz? <laughs> Rozumiesz? Rozumiesz, kurwa. No ale ja go nie zabiłem. Sram mu do talerza. No już ma przykre życie, że tak kurwa musi w grze komputerowej robić.
Ale przecież kurwa on sam w niego strzelił wcześniej, co on pierdoli?
Nie wiem.
On zrobił to samo. I mówi, że ten ma smutne życie, kurwa. A to jest dziwak.
No po prostu dobrał mi gości, którzy nie mają totalnie pojęcia. Nie wiem jak ten gość. Totalnie nie wiem jak ten gość ma w ogóle rangę taką, no nie? Totalnie nie mam pojęcia. W przeciwnej drużynie w ogóle to no goście to w ogóle grać. Da wam coś pokażę. Któryś tam z tych gości to w ogóle... Zobacz, gość specjalnie mnie blokuje. Nie wiem czy wy to widzicie. Gość specjalnie mnie blokuje, specjalnie mi respa robi, żeby kolega z jego przeciwnej drużyny mógł.
Spisek. Spisek.
Rozumiesz? I to nie jest przypadek. I to nie jest przypadek, no nie?
To nie jest przypadek.
O, przez ścianę najlepiej. No nie, sorry, sorry mordo, no gość wie wszystko, no co ja mam ci tu powiedzieć, no gość wie wszystko, najlepszy na świecie jest. Widzisz, ziomuś se biega i se zabija, a ja i tak biegnę dalej w tę samą rzecz, no nie? To nie jest mój problem i to nie jest moja wina, że wpierdalają się na B S a. To jest błąd gości, to oni na ich pozycji dają dupy.
Widzę, widzę.
I sram na to, ja gram pod moją pozycję i tak nic więcej nie wyniosę z tego meczu.
Życiówka.
Very low the ramp, very low the ramp, ten H P, like prenade the park and he's dead. Widziałeś? I ograłem go. Jeszcze prawie zioma jego, bo dostał w głowę, ale za, za mało kulek miałem. Dobra, nie ma ich, pa! Patrz na jego timing. Rozumiesz? Wszyscy wcelowani we mnie? Nikt w tą stronę. Weź mi to wytłumacz. Rozumiecie? Ej, widzowie, zapytamy się może Shelly'ego, może Shelly chce zagrać. Jeszcze, to będzie trzeci zawodnik, bo widzę, że rozgrzewa kurwa snajperkę. Ja wiem, Kolcia, no ale no co ja poradzę, no nie?
Popijam Red Bullem.
Wiesz, o co
Bo ty
Kurwa, jaki dziwny skin po lewo. Jakiś taki szeroki, kurwa, ten... Ten policjant.
kupujesz dupę, no nie?
mi chodzi. Co ja poradzę, żeby to tak pisali? No ja nic kurwa nie poradzę.
Czy nie?
Ży życie jest za krótkie, żeby mieć testosteron w normie.
Shelly grał tyle Mirage, kurwa, w C S G O, on zna tą mapę na pamięć.
Ej, proszę się nie wyzywać. Jakbyście mogli timeouty im dawać najpierw, może zmądrzeją,
No to...
A jak Shelly obecnie, która druga mapa najlepsza?
jak nie, to dopiero później coś dłuższego. Jest, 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 mamy to.
Kurwa! Wskakują tam na coś.
Ja pierdolę, w oknie z prawej strony jest.
Ja do mida, we dwójkę.
Nie wiem, kurwa, co my tu robimy w ogóle.
No kurwa mać! To zacznij mi pograć w grę!
O, to są snajperzy.
Do kurwy
To są snajperzy, kurwa, od razu tego reportuję. O kurwa, jaka szmata z tego gościa, co on ma w ogóle w profilu, to wam nawet nie powiem. Nie wiem, no przykre. Ty, bez hitu, bez hitu wysnajpili, no nie, nie oglądajcie ich profili nawet, bo tam brzydkie słowa są.
Kurwa, cały czas. Patrz, kurwa, jebana!
Oj, szkoda.
Dostał w stop!
Ej, dobra, zrobimy niuka wam. Chcecie
Yy, przepraszamy, król zasad.
niuka?
<laughs>
Chcecie? Chcecie niuka? Nie chcecie pisać przez, nie wiem, tydzień może?
Nie łosia.
Bo to jest naprawdę nie na miejscu, co robicie w stosunku do mnie, tak? Ja wam nic nie zrobiłem, więc ogarnijcie się, kurwa. Jest moderacja, ale poprosiłem, żeby nie banowali widzów. Ja normalnie widzę, jak to leci koło mnie i ja... Nie no, coś jest kurwa nie tak z tym żółtym gościem. Ja normalnie widzę, jak ta kulka przelatuje w lewo, tutaj koło mnie i ja dostaję głowę. On już waka miał nawet kiedyś, widzę.
Mhm.
Blokada na grę dwa tysiące dni temu, fajnie, taki to ja bym w ogóle nie chciał widzieć na grze. Jest już na tym! Tetris. Kurwa, no jak wy patrzycie rampę, panowie?
Ty, Kiserek, czas spierdalać.
Ej, konektor!
Trzeba ta.
Ty to wiesz najwięcej, gościu, o zasadach, wyzwając na prawo i na lewo ludzi od frajerów za nic. Ty wiesz tyle o zasadach, ile twój stary o wychowaniu, kurwa,
Pierdolę, mam siedem asyst, kurwa.
Przecież on sam tak kurwa robi w tym lolu jebanym i gdziekolwiek. Co on gada? Już naprawdę. <laughs>
dziecka. Even in my heart.
O! Co taki nagły koniec. Dopiero co tam wybiegali, kurwa, się coś dalej <laughs> będzie.